Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się wymianą uszczelki pod wtryskiwaczami jeden pięć D C I. Dokładnie tutaj na przykładzie silnika jeden pięć z Megane dwa, z Scenika, Clio i takich typu podobnych. Zdejmujemy sobie osłonę z góry silnika. Do, do zdemontowania będziemy mieli tutaj dwa przewody paliwowe razem. Odpinamy niepotrzebne wtyczki tutaj, które nam będą przeszkadzały. Potem będziemy pamię- musimy pamiętać o ich podłączeniu. Także w pierwszej kolejności bierzemy sobie klucz płaski i odkręcamy tutaj te przewody paliwowe. Uszczelki kupiłem w Renault. Sprzedają je akurat po cztery sztuki. Tak więc też wymienię sobie cztery. E, Pomimo, że może któraś z nich być dobra, ale auto też będzie potem na sprzedaż, więc nie chcę, żeby tutaj nikt potem wracał. Jeżeli jedne, jedna lub dwie już tutaj siadły, a widać było wydobywający się z nich olej pod temperaturą, e, pod temperaturą e, silnika po prostu twardniał i robił się taki, taki jakby dziwny nalot. Plus słychać charakterystyczne cykanie. Nie zawsze jest to słychać, ale słychać w tym przypadku. Wiem, że ktoś wcześniej je demontował, wyciągał, tych uszczelek nie wymienił, tak więc yy, będę wymieniał wszystkie cztery. Tak wyglądają nowe uszczelki. Cztery sztuki. Koszt w Renault siedem euro chyba za cztery. Także nie ma też tutaj co, bo jestem pewny, że to by był wtryskiwacz pierwszy i drugi, ale wymienię wszystkie cztery. Po prostu skoro już mam cztery wtryski, nie będę tutaj na niczym oszczędzał. Odkręcę sobie tą śrubę, aby mieć dostęp do tej klapki. Tutaj dosłownie śruba jest do niej pod spodem. Kluczem dziesiątką kręcamy sobie tutaj. Zrobić sobie miejsce. Dobieramy sobie klucz Torx T trzydzieści. Następnie wykręcamy plastikową osłonę. Śruba jest tutaj pod rurą do intercoolera. Okay. Powoli wyciągamy plastikową osłonę.
Tak to wygląda po zdemontowaniu. Mamy rurki na wierzchu. W tym przypadku, jak widzicie, ktoś, kto tu wcześniej zaglądał, pogubił takie metalowe, takie jakby metalowe druciki, które tutaj dodatkowo zabezpieczają. Przed samym rozpoczęciem proponuję sobie najpierw odczepić wężyki od paliwa. Ok, z pierwszych dwóch wtryskiwaczy mamy już usunięte powrót, wężyki od powrotu paliwa. Następnie wsuwamy sobie kostki elektryczne. Jedną dała nam jeszcze świeca, kabel do świecy. Też przesuwamy sobie, żeby nam nie przeszkadzało. Ok. Zostały nam tylko metalowe wężyki teraz do odkręcenia, paliwowe. Następnie kluczem siedemnaście będziemy sobie odkręcać paliwowe przewody. Poluźniamy sobie najpierw. Podczas rozkręcania nie ma znaczenia, ale podczas zakręcania tych dwóch węży, tutaj i na dole mamy tutaj, tutaj dwie też śruby. Wyciąga się je razem. Ok, mamy już tutaj od dwóch wtrysków z góry odkręcone przewody paliwowe. Jeden, jak i drugi. Ok, co dalej? Jak mamy tu już te dwie wykręcone. Teraz będziemy musieli wykręcić te dwie z dołu. To jest tutaj i tutaj. No ale przeszkadzają nam tutaj te kable. Tak więc tutaj w tym przypadku kluczem trzynaście odkręcamy mocowanie tutaj tego, tego zaczepu do kabla. Z całą wiązką troszkę to przesuniemy. Będziemy mieli wtedy bardzo fajne dojście do tego, żeby to odkręcić, a nie męczyć się tutaj nie wiadomo po co, skoro nie ma aż tak dużo roboty. Ok. Mamy eleganckie dojście. Tak samo kluczem siedemnaście odkręcamy śrubę od paliwo, od przewodu paliwowego. Puściła. No ładnie odkręcić to palcem.
Ok, jedną mamy, a została druga. Troszkę pali- ciekło paliwo. Trudno. Za czysty nie jest przez to, że pluł już wcześniej stamtąd. Tak więc po prostu <clears throat> dobra, siedzi. Odkręcamy. Potem idzie fajnie już ręką, więc nie trzeba się wcale tam męczyć. Chodziło, żeby fajnie sobie dojść. Nie porozwalać tutaj może jakiś kabli czy nic. Nie wiadomo. Ok. Mamy już wyciągnięte. Na wierzchu. Wyciągamy powoli. Jak już wyciągniemy te wszystkie przewody, zobaczcie, mamy tutaj super miejsce. Dokładnie będziemy musieli wykręcić tą śrubę i tą tutaj. Następnie wyciągniemy go do góry. Klucz Torx T czterdzieści pięć. Najlepiej na przedłużce. I odkręcamy sobie. Sobie poluźniłem przed chwilą. Po prostu ciężko w jednej ręce trzymać kamerę. Nie mam tak wysokiego stojaka, żeby to tutaj dobrze wyglądało, ani osoby, która by mi teraz mogła tutaj nagrać i przytrzymać kamerę. Tak więc sobie poradzę sam. <laughs> Ok. To już mamy wykręcone. Prawdziwy majster jedną ręką zrobi. Mamy śrubę. I tutaj mamy mocowanie wtrysku. Wyciągnę, pokażę Wam. Pamiętajcie, żeby nie... Jest to tak i tak ma być wsadzone. Nie w drugą stronę. To wszystko sobie będziemy czyścić też. Widać, że jest tam na pewno to nie jest nieszczelne. Tak więc wymienię sobie wszystkie cztery. Co dalej? Bierzemy sobie klucz. <clears throat> Klucz płaski jedenaście. I ruszamy sobie wtryskiem w lewo, w prawo. O, tu się ładnie zruszyło. Zresztą nie ma się co dziwić, jak jest taki wyciąg, jest to tam nasmarowane. <laughs> Ruszamy troszkę w lewo, w prawo. Jak już będzie luźny. Jak już będzie luźny, to próbujemy sobie go wyciągnąć do góry.
Musi wyjść. I mamy go. Wyszedł razem z podkładką. Tak więc zostaje nam tylko wyczyszczenie w środku komory. Wyczyścimy wtryskiwacz. Założymy nową, yy, nową podkładkę miedzianą. No i będziemy montować pierwszy wtryskiwacz. Jak wygląda w środku. Musimy sobie to wszystko wyczyścić, uważając, żeby nic nie wpadło nam tam do środka. Ja już jestem po czyszczeniu, nie jest to proste zadanie, musicie kombinować. Tak wygląda, już lepiej się nie da. Jest na pewno dużo, dużo, dużo lepiej niż było. No u mnie zadanie się troszeczkę ułatwiło, bo już w ogóle uszczelka wyszła z wtryskiem, raczej u Was zostanie na dole, ale zobaczymy, jak będzie to w kolejnych przypadkach. Będziemy sobie radzić i wyciągniemy. Zobaczycie, jak się ją wyciąga. Ok. Wtrysk mamy już czysty, lepiej nie będzie. Teraz będziemy przystępować do włożenia podkładki miedzianej w swoje miejsce. Możemy sobie dopasować coś, nam się trzymało i najpierw umiejscowimy podkładkę na swoje miejsce. Ok, następnie wkładamy wtryskiwacz. Musi on być lekko pod kątem. Tutaj powrót skierowany. Zresztą inaczej Wam nie wejdzie. Ok. Ok, to też już mam wyczyszczone. Ustawiamy to na swoje miejsce. Mamy już na swoim miejscu. Teraz wkładamy śrubę.
Ok. Następnie przykręcamy. Następnie kluczem. Z wyczuciem, by nie przekręcić. Jeżeli nie macie klucza dynamometrycznego, zróbcie to z wyczuciem. Ok. Teraz następnie odkręcamy wtrysk numer dwa. Założę sobie rękawiczki. Tak samo wyciągamy najpierw mocowanie. Jak już mamy odkręcone. W tym przypadku siedziało, nie chciało ruszyć, ale wyszła. Mamy ją. Zobaczcie, jak pluło spod wtrysku. Ponownie. <clears throat> Teraz ponownie za pomocą klucza płaskiego jedenaście ruszamy sobie go troszkę w lewo, troszkę w prawo. Nie za mocno, tylko po prostu go zruszyć. Pomóc możemy sobie w ten sposób, że przykręcamy tutaj tą rurkę, tylko bardzo delikatnie, żeby tutaj nie uszkodzić tego. Po prostu pomóc sobie w wyciągnięciu tego, jeżeli już się wtrysk rusza. Nie ma tam zbytnio jak dojścia, żeby mu pomóc. Przykręcamy z powrotem Tą rurkę najlepiej sobie bierzemy taką, która jest tutaj prosta na samym początku. Ok, dokręcamy i próbujemy tutaj na dole jedenastką lekko ruszać wtryskiem, prawo w lewo, a za rurkę staramy się lekko ciągnąć do góry, pomagać po prostu, <clears throat> żeby to wyszło, żeby nie, też nie, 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 nie zepsuć tej rurki, nie? Nic na siłę, tylko sobie po prostu tym pomagać i wyjdzie. To samo, co w przypadku wtrysku pierwszego. Tylko tutaj właśnie podkładka została, tak jak pewnie w większości przypadków zostanie w środku. I teraz będziemy sobie ją wyciągać. Następnie, żeby wyciągnąć podkładkę, która tutaj została, ja używam śrubokręta płaskiego. Możecie sobie trochę dopasować do, do tej uszczelki nowej, byleby tam nie zrobić tych, i wyciągam w taki sposób. Tak wygląda drugie gniazdo. Czyścimy je i następnie montujemy nową podkładkę. Co do samego czyszczenia gniazda przed założeniem nowej uszczelki, nie jest to proste zadanie. Ja sobie robię to w ten sposób, że biorę sobie klucz Torx, dokładnie T czterdzieści pięć, dopasowuję tak, aby zatkał mi tutaj dziurę, żeby tam żaden syf do środka bardziej więcej już nie poleciał. Więc robię sobie to delikatnie, wkładam klucz i następnie sprężonym powietrzem wydmuchuję wszystko to, co tam zostało. Ten pierwszy brud taki naprawdę najgorszy, wręcz, wręcz czarny. Następnie biorę sobie jeszcze środkiem do czyszczenia E G R-ów. Nakładam go troszkę na szmatkę. Następnie na śrubokręt i staram się tam troszkę jeszcze wytrzeć tego, tak żeby nic tam nie wleciało. Następnie wkładam nową uszczelkę do gniazda.
I wyczyszczony wtrysk wkładamy na miejsce, tak jak był. Jak już zamontowaliśmy nowe podkładki. Rurki nie musieliśmy odkręcać, ponieważ pomożemy sobie nią już w włożeniu wtryskiwacza i wtedy, kiedy przymocujemy już to mocowanie jego, wtedy odkręcimy rurkę. On się troszkę mocno zakręciła, więc nie będziemy tutaj na chama, tak jak mówiłem, nic robić. Czyścimy sobie tak samo to mocowanie całe. Następnie oczyszczone mocowanie wkładamy na swoje miejsce, tak jak w przypadku każdego innego wtrysku. Procedura będzie ta sama. Wkładamy śrubę, przykręcamy najpierw ręcznie. Sprawdzajcie, czy ładnie siedzi na swoim miejscu. Następnie dokręcamy kluczem z wyczuciem, żeby nie urwać gwintu. Powinno się to robić kluczem dynamometrycznym, jeżeli nie macie, to naprawdę z wyczuciem. Więc musi też być to mocno dokręcone. Ok, mamy przykręcone. Teraz sobie możemy odkręcić tutaj rurkę paliwa, którą pomagaliśmy sobie ściągnąć wtrysk. I tak oto mamy wymienioną podkładkę. I tak oto mamy wymienione już dwie podkładki. Ok, jak mamy już wymienione dwie podkładki, możemy w sumie zakończyć pierwsze dwa wtryski, także możemy sobie skręcić to wszystko razem.
Ok, przykręcamy najpierw troszkę z góry, żeby równo siedział tutaj ten wąż i łapiemy sobie lekko z dołu też. Pamiętajcie, żeby śruba weszła równo na swoje miejsce, ponieważ będą wycieki albo będzie się system zapowietrzał i, i wymiana będzie nieudana. Ok, tak samo wtrysk numer dwa, najpierw troszkę z góry, następnie tutaj na dole, gdzie rozkręcaliśmy wcześniej. Podczas dokręcania cały czas sprawdzamy tutaj, czy ten, żeby ten wąż, o, tutaj sobie go trzymamy na prosto, żeby tutaj dobrze wszystko w tych gniazdach siedziało, żeby dobrze w tym gnieździe siedziała śruba, była, siedziała dobrze na gwincie. Przytrzymujemy sobie ręką, dokręcamy. Dokręcamy mocno, ale z wyczuciem, żeby tutaj, jeżeli odpalicie i będzie leciało paliwo, to źle. Zresztą może nie odpalić raczej. Będzie zapowietrzony.
Jak mamy już węże przykręcone na dole i na górze, możemy sobie zamontować już tutaj z powrotem kabel do świecy i zaczynamy podłączać wszystko to, co odłączaliśmy wcześniej. Ja sobie tutaj odłączyłem dwa kable elektryczne, o nich muszę pamiętać. I na sam koniec zakładamy już nowe druciki, których brakowało na dwóch wtryskach. Podpinamy sobie jeszcze tutaj powrót paliwa w jednym, jak i w drugim wtrysku. Jak powrót mamy podpięty, kable od świec, wszystkie czujniki, tak jak było. Możemy sobie teraz spróbować odpalić. Odpowietrzamy sobie gruszką. Jak wtryski mamy już odpowietrzone, napompowaliśmy tam troszkę gruszką. Ja wcześniej jeszcze zluzowałem trochę te węże, żeby to powietrze wyleciało przy tych pierwszych tych. No i spróbujemy, zobaczymy, jak to teraz odpali. E, poszło elegancko. Za pierwszym razem nie dodajemy zbytnio gazu, czekamy, niech sobie tutaj ewentualne jakieś pęcherzyki powietrza wydali z obiegu. Auto odpala, słuchajcie, wszystko funkcjonuje. Ja dziękuję za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, jak się podobało. Trzymajcie się, cześć.